Wyobraź sobie przez chwilę, co by było, gdybyś naprawdę, bez żadnych wątpliwości, wiedział, że tworzysz swoje własne imperium. Nie byle jakie, nie, twoje własne, to, które twoja dusza przyszła zbudować. Jak patrzyłbyś na świat? Jak byś chodził? Z jaką energią wypowiadałbyś każde słowo wychodzące z twoich ust? Czy sparaliżowałby cię strach? Czy zastanawiałbyś się na każdym kroku, czy to się opłaca? A może raczej szedłbyś naprzód z tą cichą pewnością kogoś, kto już wie, że zwyciężył. Większość ludzi czeka na wyniki, zanim się zaangażują. Czekają na gwarancję, zanim naprawdę zaryzykują dla swoich marzeń. Ale posłuchaj. To nie jest droga twórców światów. Wielkie imperia, zmiany, które zapisują się w historii. Wszystko zaczyna się tak samo, od wyboru. Głębokiej decyzji, by myśleć, czuć i działać tak, jakby to już się działo. Bo powiem ci jedno. Twoja przyszłość nie czeka na ciebie gdzieś tam, nie, nie. Twoja przyszłość jest pisana właśnie teraz, w tej sekundzie, przez to, w co decydujesz się wierzyć. Jeśli więc masz już dość grania na małą skalę, jeśli jesteś gotów, by sięgnąć po to, co należy do ciebie z boskiego prawa, zostań ze mną, bo to jest dla ciebie. Zanim pójdziemy dalej, poświęć chwilę, by polubić ten film, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego z tych przekazów transformacji, którą przeżywamy razem. I zostaw w komentarzu: moje imperium już się buduje. No to zaczynamy. Wiesz co? W tej właśnie chwili masz moc, by rzeźbić swoje życie. Każda myśl, każda emocja, każdy krok, który stawiasz, to jak cegły, które kładziesz w fundamenty swojego nowego świata. A jednak, ile razy kupiliśmy tę starą bajkę, że zmiana wymaga potu, krwi i łez, że transformacja jest powolna, bolesna, niemal nieosiągalna. A co jeśli powiem ci, że to właśnie to przekonanie cię ogranicza? Co jeśli zamiast walczyć mocniej, musiałbyś się tylko dostroić? Tak, dostroić do energii tego, kto już żyje tym życiem. Surowa siła nie buduje imperiów, drogi przyjacielu, ale dostrojenie tak. A to dostrojenie, nawiasem mówiąc, zaczyna się od czegoś tak prostego i tak potężnego, jak odprężenie i zaufanie. Większość ludzi pędzi przez życie goniąc, stresując się. Ale zdradzę ci sekret, którego prawie nikt ci nie mówi. Ludzki umysł jest jak rzeka.
Gdy jest wzburzony, mętny, wszystko zniekształca. Nie widzisz rzeczy takimi, jakie są. Widzisz zniekształcony obraz swoich lęków. Ale gdy rzeka się uspokaja, o wtedy tak, odbija rzeczywistość z doskonałą klarownością. Odprężenie nie oznacza rzucenia się na kanapę i czekania, aż wszechświat zrobi wszystko za ciebie. Nie. Odprężenie to wejście w ten święty stan, w którym ciało, umysł i dusza płyną jak jedno. To poczucie, że wszystko, czego pragniesz, już tam jest. Nie musisz walczyć, tylko się zsynchronizować. Zaufanie. Zaufanie to nie siedzenie i czekanie. Zaufanie to wiedzieć, czuć w głębi duszy, że plan już się realizuje, nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie widzą. Najszybszy sposób na przyspieszenie sukcesu jest prosty. Wejdź w tę nową częstotliwość teraz, doktor Joe Dispenza. A ja sam tego doświadczyłem. Mówi, że nasz mózg jest jak antena, zawsze odbierająca sygnały. Każda myśl, każda emocja, którą wysyłamy do wszechświata, to wibracja, rozkaz, który kształtuje to, czego potem doświadczamy. Gdy tkwisz w strachu, wątpliwościach, niepokoju, twoja energia wysyła sygnały opóźnień, przeszkód, nie mogę. I zgadnij co, życie odbija to z powrotem. Ale w chwili, gdy się odprężasz, gdy dostrajasz się do zaufania, dzieje się coś magicznego. Twoja biologia się zmienia. Twój układ nerwowy zaczyna działać inaczej, a twoja energia staje się magnetyczna dla wszystkiego, czego pragniesz. To nie piękna metafora, to czysta neuronauka. Mózg nie odróżnia tego, co wyobrażasz, od tego, co widzisz. Więc jeśli żyjesz, oddychasz i chodzisz jak ktoś, kto już ma sukces, bogactwo, zdrowie, miłość, twoje ciało zaczyna działać, jakby to już było prawdziwe. I wiesz co? Twoja rzeczywistość wkrótce będzie musiała się do tego dostosować. Wielu się opiera, bo zostali zaprogramowani, by wierzyć, że wszystko musi być trudne, że sukces jest dla nielicznych wybranych, że manifestacja zajmuje lata, kłamstwo. Historia, samo życie pokazało, że są ludzie, którzy uzdrowili choroby w tygodnie, zmienili swoje życie finansowe z dnia na dzień, spotkali miłość swojego życia z godziny na godzinę. Co ich łączy? Przestali walczyć, zaufali. Wcielili w siebie tożsamość tego, kto już osiągnął to, czego pragnęli. Klucz do tego wszystkiego tkwi w jednym, pozornie małym, ale zmieniającym wszystko pojęciu – oczekiwaniu. Kiedy oczekujesz sukcesu, nie Siedzisz i nie zastanawiasz się, czy przypadkiem się wydarzy. To ustawienie się mentalnie, emocjonalnie i energetycznie w pozycji kogoś, kto już wie, że sukces jest gwarantowany. Twój sposób mówienia się zmienia, twoje ruchy, nawet sposób, w jaki oddychasz. Wszystko wibruje inaczej. Wszechświat nie reaguje na niepewne życzenia ani desperackie błagania. Reaguje na pewność. Reaguje na spójność między tym, co myślisz, co czujesz i co robisz. Osoba, która oczekuje sukcesu, nie sprawdza co chwilę stanu konta z niepokojem. Nie zastanawia się, czy spotka właściwą osobę. Nie potrzebuje dowodów. Wie, wie, że wszystko, co potrzebne, już jest w drodze. Ta wibracja pewności jest magnetyczna. Nie przyciąga tego, czego chcesz, w sposób wymuszony. Przyciąga to naturalnie, nieuchronnie, jak fale docierające do brzegu. Każda myśl, którą masz, jest jak nasiono zasiane w żyznej glebie twojego podświadomego umysłu. Jeśli sadzisz nasiona strachu, niedostatku, wątpliwości, już wiesz, co zbierzesz, ale jeśli pielęgnujesz myśli o wielkości, obfitości, wdzięczności, ogród, który rośnie, jest zupełnie inny. Nie chodzi o zaprzeczanie rzeczywistości, którą widzisz dzisiaj. Chodzi o sianie dzień po dniu nowej rzeczywistości, którą chcesz, by wykiełkowała jutro. Energia, którą konsekwentnie utrzymujesz, to ta, która kształtuje twoje życie. Dlatego ludzie uwięzieni w wątpliwościach, stresie i niepokoju wciąż przeżywają doświadczenia, które potwierdzają ten stan. Umysł nie ma poczucia humoru. Po prostu daje ci więcej tego, co najczęściej powtarzasz. Ale w chwili, gdy podnosisz swoją energię, gdy osadzasz się w zaufaniu, wdzięczności, wierze, to tam dzieje się cud. Wchodzisz w inną częstotliwość i wszystko wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Energia, tak? Ta wibracja, którą nosisz w sobie, to prawdziwa waluta, którą negocjujesz swoją rzeczywistość. Każda emocja, każda myśl, każda intencja emituje częstotliwość, którą wszechświat interpretuje z absolutną precyzją. Nie można oszukać życia. Twoja częstotliwość nie kłamie. Dlatego ci, którzy żyją w strachu, frustracji, niecierpliwości, wciąż przyciągają do swojego życia więcej tego samego. Nie dlatego, że wszechświat ich karze, ale dlatego, że wibrują na tej samej starej stacji radiowej. Twój umysł jest jak lustro, odbija to, co trzymasz w nim najdłużej. Jeśli pielęgnujesz wdzięczność, wiarę, radość, To są obrazy, które życie ci zwróci. Kiedy podnosisz swoją energię, gdy przechodzisz od wątpliwości do pewności, od stresu do wdzięczności, uzyskujesz dostęp do zupełnie nowego poziomu istnienia. Zaczynasz żyć w przestrzeni, gdzie możliwości pojawiają się znikąd, wyniki przychodzą płynnie, a wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść bez konieczności niczego wymuszać. Transformacja zawsze zaczyna się od świadomości. Obserwuj swoje myśli. Czy to myśli, które cię rozszerzają, czy kurczą? Czy cię napędzają, czy hamują? Za każdym razem, gdy zauważysz, że twój umysł zsuwa się w stronę strachu lub wątpliwości, masz świętą moc. Możesz się zatrzymać, odetchnąć i wybrać inny kierunek. Każda nowa myśl, którą wybierasz, każdy moment, w którym wolisz zaufać zamiast się bać, wzmacnia mięsień twojego nowego ja osoby, która buduje swoje imperium od środka. Medytacja to jedno z najpotężniejszych narzędzi do przeprogramowania umysłu. To nie tylko siedzenie w ciszy, to przeprogramowanie siebie, uwolnienie się od starych historii, które ciągniesz za sobą, często nie zdając sobie z tego sprawy. Jak tłumaczy doktor Joe Dispenza, twój podświadomy umysł kontroluje niemal wszystko, co robisz, a problem polega na tym, że duża część tego programu została zapisana w dzieciństwie, z doświadczeń, które nie mają już nic wspólnego z tobą dzisiaj. Medytacja to jak oczyszczanie ogrodu z chwastów. To tworzenie nowej, świeżej przestrzeni, w której możesz świadomie siać intencje rzeczywistości wybrane przez ciebie, a nie przez twoją przeszłość. W tym głębokim stanie nie tylko wizualizujesz życie, którego pragniesz. Gdy je czujesz, przeżywasz je z wyprzedzeniem, stajesz się tym, kto już ma to, czego szuka, a rzeczywistość, jak wierne odbicie, zaczyna to materializować. Nie chodzi o siedzenie i czekanie, aż coś spadnie z nieba. Chodzi o stanie się teraz. Tą wersją ciebie, która już osiągnęła wszystko, o czym marzysz. Chodź, jakbyś miał sukces. Mów, jakby wszystko już było rozwiązane. Poruszaj się jak ktoś, kto wie, że nie ma możliwości porażki. To nie udawanie, to nie robienie. Jakby to prawdziwe odczuwanie, bo twoje ciało, twoja energia, twój umysł zaczynają reagować na tę tożsamość, którą wybierasz.
A gdy to się stanie, świat zewnętrzny nie ma innego wyjścia, jak dostosować się do twojej nowej wibracji. Błąd, który popełnia większość ludzi, to czekanie na wyniki, zanim w nie uwierzą. Czekają, aż zobaczą pieniądze na koncie, zanim poczują się zamożni. Czekają, aż znajdą idealnego partnera, zanim poczują się godni miłości. Czekają, aż zobaczą uzdrowienie fizyczne, zanim poczują zdrowie w środku. Ale porządek tworzenia jest odwrotny. Najpierw wierzysz, potem widzisz. Dlatego oczekiwanie nie jest czymś pasywnym. To aktywna energia, to wiedza, że bez względu na to, co się stanie, wynik jest pewny. I tu pojawia się coś bardzo ważnego. Brak przywiązania. Gdy desperacko trzymasz się wyniku, twoja energia wypełnia się potrzebą, a potrzeba odpycha. Gdy gonisz za czymś z poczucia braku, mówisz wszechświatu, że nie wierzysz, że to już jest twoje. A wszechświat reaguje na twoją wibrację, nie na twoje słowa. Więc kluczem nie jest pragnienie z niepokojem, to odpuszczenie. Zaufaj, że najlepszy wynik już jest w drodze, nawet jeśli teraz nie widzisz jego śladu. To jak sadzenie. Nasiona nie kopiesz ziemi co pięć minut, żeby sprawdzić, czy kiełkuje, prawda? Ufasz, podlewasz, dbasz i pozwalasz, by proces się wydarzył. Tak samo jest z twoim życiem, tak samo jest z twoimi marzeniami. Jest coś, co zmienia twoją energię szybciej niż cokolwiek innego. Wdzięczność. Wdzięczność to nie tylko piękna emocja na szczęśliwe chwile. To duchowa technologia, to narzędzie, które recalibruje twój umysł, ciało i wibracje, by otworzyć cię na przyjmowanie więcej tego, co kochasz. Gdy jesteś wdzięczny, mówisz życiu, już mam, już jestem, już żyję w obfitości, a wtedy wszechświat, jak mądre lustro, odpowiada, dając ci jeszcze więcej powodów do wdzięczności. Każdego ranka, zanim wstaniesz z łóżka, poświęć kilka minut na poczucie wdzięczności. Nieważne za co. To może być coś małego, ciepłe łóżko, głęboki oddech, światło wpadające przez okno. Poczuj wdzięczność, jakby obejmowała cię od środka. Pozwól, by to uczucie wypełniło cię, zanim zaczniesz dzień. I zobaczysz, jak wszystko się zmienia. Ludzie, możliwości, nawet sposób, w jaki świat na ciebie reaguje. Nie musisz czekać, aż wszystko będzie idealne, by być wdzięcznym. Wdzięczność tworzy doskonałość w teraźniejszości i pamiętaj o tym, gdy dziękujesz nie tylko za to, co już widzisz, ale także za to, co jeszcze nie nadeszło.
Wysyłasz tak potężny sygnał, jakbyś krzyczał do wszechświata: jestem gotów, a wszechświat zawsze słucha, więc przed snem zamknij oczy i pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś głęboko wdzięczny. Rób to jak święty rytuał. Nie ograniczaj się tylko do dziękowania za to, co masz teraz. Dziękuj też za sukces, za miłość, za obfitość, za to wspaniałe życie, które wiesz, że już jest w drodze, choć jeszcze go nie masz przed sobą. Tak skracasz czas między pragnieniem a manifestacją. Tak twoje wewnętrzne imperium zaczyna rosnąć z niewidzialnego, aż staje się nieuniknione. Teraz możesz się zastanawiać. Jeśli wszystko sprowadza się do wibracji, energii, zaufania, to co z działaniem? Czy mamy siedzieć i czekać, aż wszystko zmaterializuje się samo? Odpowiedź jest jasna. Nie, działanie wciąż jest kluczowe, ale nie byle jakie działanie. Większość ludzi działa z desperacji, strachu lub presji. Poruszają się, bo myślą, że muszą, a nie dlatego, że są w harmonii ze swoim celem. A ta energia, ta wymuszona energia jest wyczuwalna, ciężka, blokuje. My szukamy czegoś innego. Chcemy działania inspirowanego, ruchów, które rodzą się z przepływu, nie z walki, kroków, które stawiasz nie z poczucia braku, ale dlatego, że twoja dusza popycha cię do działania. Gdy jesteś w harmonii, decyzje są jasne, łatwe, oczywiste. Wiesz, kiedy powiedzieć tak, wiesz, kiedy czekać. Wiesz, kiedy iść naprzód bez wysiłku, bo samo życie prowadzi cię za rękę. Gdy ufasz, gdy się odprężasz i pozwalasz, nie musisz już zmuszać drzwi. Drzwi otwierają się same. Doktor Joe Dispenza mówi o tym jako o naturalnym zjawisku. Gdy zmieniasz swoją energię, twój zewnętrzny świat też musi się zmienić. To nie magia, to czysta fizyka. I wtedy pojawiają się właściwi ludzie. Przychodzą odpowiednie możliwości. Inspiracja do działania pojawia się jak wyraźny szept w twoim wnętrzu. Już nie działasz z braku. Pozwalasz, by prowadziła cię pewność. Tak działają wielcy twórcy swojego życia. Tak budujesz swoje imperium. Krok po kroku. Tak. Ale zawsze prowadzony od wewnątrz. Wielka różnica między tymi, którzy tworzą niezwykłe życie, a tymi, którzy tkwią w przeciętności, to nie talent, nie szczęście, nie okoliczności. To pewność. Większość mówi, że chce sukcesu, ale w głębi duszy wątpi. Czeka na zewnętrzne znaki, zanim pozwoli sobie poczuć tę pewność. Ale to dokładnie odwrotnie do tego, jak działa świadome tworzenie. Wszechświat nie reaguje na nieśmiałą nadzieję, reaguje na głębokie przekonanie.
Gdy chodzisz przez życie jak ktoś, kto już wie, że jego marzenia są zapewnione, wszystko się zmienia. Mówisz inaczej, myślisz inaczej. Twoja energia przekazuje coś, czego nie da się udawać. Potężny spokój, wewnętrzne przekonanie, że to, co twoje, szuka ciebie tak samo. Nie musisz tego krzyczeć, nie musisz tego udowadniać. Jesteś tym i to wystarczy. Największy błąd, jaki możesz popełnić, to czekanie na poczucie bezpieczeństwa tylko wtedy, gdy rzeczy już się wydarzą. Bo to wieczne czekanie to pułapka. Pewność nie pochodzi z zewnętrznych dowodów. Pewność tworzy te dowody. Więc działaj dzisiaj tak, jak działałby twój najbardziej sukcesywny ja. Myśl jak on, czuj jak on, chodź jak on. Nie z wymuszonej iluzji, ale z niezachwianego przekonania, że twoje imperium już istnieje na planie energetycznym, a ty teraz tylko idziesz ku niemu krok po kroku. A jeśli pojawi się zwątpienie, bo się pojawi, to normalne. Nie walcz z nim. Po prostu je obserwuj, uśmiechnij się i ponownie wybierz zaufanie. Energia, którą wysyłasz w świat, nie tylko określa twoje doświadczenie. Ona jest twoim doświadczeniem. Każda myśl, każda emocja, każda wiara to jak energetyczne nasiono, które prędzej czy później zakwitnie w twoim zewnętrznym życiu. Dlatego jeśli chcesz zmienić swój świat, nie musisz zmieniać wszystkiego na siłę na zewnątrz. Wystarczy, że podniesiesz swoją wibrację. Jak to zrobić? Ze świadomością, z intencją, z małymi codziennymi czynami, które coraz bardziej zbliżają cię do wersji ciebie, która już odniosła sukces. Gdy czujesz strach, wybierz głęboki oddech. Gdy czujesz zwątpienie, wybierz powrót do swojej wizji. Gdy czujesz stres, wybierz zaufanie, nawet jeśli jeszcze nie widzisz całej drogi. Za każdym razem, gdy wybierasz wyższą myśl, gdy czujesz wdzięczność zamiast narzekania, przesuwasz się na częstotliwość, gdzie cuda są normalne, gdzie możliwości nie są wywalczone, ale przyciągane. Umysł, pamiętaj, jest jak ogród. Jeśli nie siejesz świadomie, chwasty strachu, niedostatku, frustracji same wyrosną. Ale jeśli każdego dnia wybierasz sianie wdzięczności, obfitości, wiary, miłości, twój ogród staje się rajem, a twoje życie też. Nie chodzi o zaprzeczanie wyzwaniom. Chodzi o to, by się przed nimi nie poddawać, by pamiętać, że każdy moment, każda trudność to okazja, by potwierdzić Kim wybierasz być? Twoja wibracja to nie coś, co naprawiasz raz na zawsze. To codzienna praktyka, jak mycie zębów czy karmienie ciała. To coś, co wybierasz każdego ranka, każdego popołudnia, każdej nocy. I im bardziej jesteś konsekwentny, im bardziej wierny swojej wizji, tym solidniejsze staje się twoje pole energetyczne. Tym szybciej manifestują się twoje marzenia, tym bardziej naturalne staje się życie w przepływie wszechświata. Jedna z największych pułapek, w które wpadamy, to myślenie, że nasza przyszłość zależy od czegoś zewnętrznego, że będzie lepsza, gdy będziemy mieć więcej pieniędzy, lepszego partnera, lepszą pracę, że wszystko zmieni się, gdy świat zewnętrzny zmieni się najpierw, ale prawda, głęboka prawda jest taka, że twoja przyszłość zaczyna się tu i teraz. Za każdym razem, gdy wybierasz myśl ekspansywną zamiast ograniczającej, piszesz na nowo swój los. Za każdym razem, gdy poruszasz się z pewnością, a nie z wątpliwości, przybliżasz się do swojej najlepszej wersji. Nie czekaj, aż szczęście przyjdzie, by poczuć się szczęśliwym. Nie czekaj, aż sukces zapuka do drzwi, by poczuć się sukcesywnym. Uczucie poprzedza manifestację. Jeśli chcesz miłości, bądź miłością teraz. Jeśli chcesz obfitości, czuj obfitość teraz. Jeśli chcesz pokoju, oddychaj pokojem teraz. Twoja zewnętrzna rzeczywistość zawsze będzie wiernym lustrem twojego wewnętrznego stanu. I tu pojawia się święte pojęcie – życie w końcowym wyniku. Nie żyj, marząc o dniu, w którym wszystko będzie idealne. Żyj, jakby już było. Czuj emocje spełnionych marzeń każdego dnia. Mów z pewnością. Poruszaj się po świecie jak twórca, który już wypełnił swoją misję. Może na początku wyda ci się to trochę naciągane. Może twój umysł powie, ale jeśli jeszcze tego nie mam, jak mam działać, jakby było moje? Tu właśnie jest skok kwantowy. To nie oszustwo, to przeprogramowanie. Gdy robisz to konsekwentnie, twoja energia się podnosi, twoja częstotliwość się zmienia, a wszechświat zaczyna się reorganizować, by odzwierciedlić tę nową tożsamość. Nie musisz zmieniać całego życia w jeden dzień. Po prostu zacznij dzisiaj, pięć minut dziennie. Czuj to życie, którego pragniesz, jakby już było twoje. Zobaczysz, jak powoli, bez widocznego wysiłku, wszystko zaczyna się układać. Ludzie, sytuacje, możliwości, które wcześniej wydawały się niemożliwe, zaczną pojawiać się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Teraz chcę ci powiedzieć o czymś, co cicho staje na drodze wielu. Strach. Strach nie jest prawdziwy. To wytwór umysłu, cień rzucany przez twoje przeszłe doświadczenia lub oczekiwania na przyszłość. I co najważniejsze, strach ma tylko taką moc, jaką mu nadasz. Gdy spojrzysz mu w oczy, gdy nie uciekasz ani nie walczysz, ale po prostu uznajesz go za przemijającą emocję, traci swoją siłę. Za każdym razem, gdy wybierasz zaufanie zamiast strachu, przeprogramowujesz obwody swojego mózgu. Za każdym razem, gdy działasz pomimo strachu, wzmacniasz swoją tożsamość świadomego twórcy. Nie chodzi o wyeliminowanie strachu na zawsze. Chodzi o to, by nie pozwolić mu sobą rządzić. Zauważysz, że strach często pojawia się tuż przed wielkimi skokami. To znak, że wychodzisz poza swoją znaną strefę, że zaraz się rozwiniesz. Właściwie, jeśli nie czułbyś lekkiego zawrotu głowy, oznaczałoby to, że grasz za mały. Więc następnym razem, gdy poczujesz strach, uśmiechnij się. Wiedz, że to tylko echo twojego starego ja, próbującego zatrzymać cię w tym, co znane. I wybierz ponownie. Wybierz zaufanie. Pamiętaj, zaufanie to codzienna praktyka. Każdy mały akt wiary wzmacnia twoją nową rzeczywistość. Każda odważna decyzja tworzy niepowstrzymany impuls energetyczny ku twojej wizji. Świat nie zmienia się, bo eliminujesz strach. Zmienia się, gdy wybierasz iść naprzód pomimo niego. Im dalej idziesz w tym kierunku, tym silniejszy się stajesz. Aż pewnego dnia nawet nie zauważysz, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że strach już nie ma nad tobą żadnej władzy, tylko ty masz tę moc. Prawdziwa transformacja to nie coś, co dzieje się raz i już. To nie coś, co osiągasz i potem zapominasz. To praktyka. Sposób bycia w świecie. Tak jak jesz codziennie, by odżywić swoje ciało, tak jak oddychasz w każdej chwili, by podtrzymać życie. Tak samo musisz karmić swój umysł i energię. Niektóre dni będą pełne niepowstrzymanej energii, przepływu, pewności i jasności. Inne dni mogą przynieść szept wątpliwości, stare wzorce próbujące się wkradać. I to jest w porządku. Nie ponosisz porażki. Rośniesz. Klucz to nie unikać trudnych dni, ale nie pozwolić, by definiowały, kim jesteś. W dobre dni świętuj. W trudne dni bądź dla siebie łagodny i przypomnij sobie drogę, którą już przeszedłeś. Każdy krok się liczy. Każda wzniosła myśl Każdy akt wiary buduje twoje wewnętrzne imperium. I jeszcze jedno, słuchaj znaków. Wszechświat zawsze do ciebie mówi. Zawsze. Czasem to liczba, która się powtarza, fraza, którą ktoś wspomni w idealnym momencie, możliwość, która wydaje się przypadkowa, ale w rzeczywistości została utkana w niewidzialnej tkaninie twojej energii. Gdy się otwierasz, gdy ufasz, zaczynasz widzieć te znaki wszędzie i wtedy chodzenie przez życie staje się świętym tańcem z wszechświatem. Nie. Spiesz się, nie karz siebie, zaufaj procesowi. Nawet jeśli nie rozumiesz szczegółów, zwłaszcza wtedy. Pamiętaj, nie jesteś w tym sam. Samo życie cię wspiera, prowadzi, popycha. Dzisiaj, w tej właśnie chwili możesz zdecydować. Możesz zdecydować, by zostawić za sobą strach, wątpliwości, starą historię, która mówiła, że nie jesteś wystarczający. Możesz zdecydować, by zaufać, wznieść się, stać się świadomym twórcą swojego życia. Nie kiedyś, teraz. A gdy to zrobisz, gdy wybierzesz z siłą i miłością, nic, powtarzam, nic, nie może cię zatrzymać. Świat czeka na twoje światło, czeka na twoją wielkość, czeka, aż powiesz tak. Więc wyjdź tam, przyjmij swoją moc, buduj swoje imperium. I zawsze pamiętaj, cały wszechświat już sprzysięga się na twoją korzyść. Do zobaczenia wkrótce na kolejnym kroku tej wielkiej przygody.